Cześć, witajcie. Dzisiaj wam pokażę pięć altcoinów z bardzo dużym potencjałem. I na wstępie chciałem powiedzieć, że założyliśmy grupę na Telegramie, kryptogrupę, gdzie będą sygnały, będą info ze świata kryptowalut, więc jeżeli chcecie dołączyć, to wejdźcie na mojego Instagrama Kuba i Krypto i tam napiszcie do mnie wiadomość prywatną, że chcecie dołączyć. Link do Instagrama jest w opisie filmu, Instagram Kuba i Krypto, klikacie Instagrama, piszecie mi wiadomość i ja wam wtedy wysyłam, ile kosztuje dołączenie do grupy. Grupa Telegram, mamy już jakieś sukcesy, więc dołączajcie. Więc bardzo fajna grupa. I też rejestrujcie się z linków z opisu do giełdy Binance, jeżeli zaczynacie przygodę z krypto. I co? Przechodzimy już do tych altcoinów. Pozdrawiam. A więc pierwszym altcoinem jest Tezos. Jest to kryptowaluta, która wzrasta od dnia dwudziestego lipca, kiedy właśnie był notowany na dołku w okolicach dwóch dolarów. dwóch dolarów wtedy był. No i w ciągu trzydziestu sześciu dni ostatniej kryptowaluta wzrosła o sto sześćdziesiąt procent, osiągając szczyt oczywiście na poziomie pięciu czterdziestu pięciu przecinek pięć przecinek czterdzieści pięć dolarów. Yy, właśnie wtedy był szczyt, ale właśnie w dniu dzisiejszym, jak widzimy, już jest pięć osiemdziesiąt siedem, więc cały czas ta kryptowaluta rośnie i myślę, że może być tutaj, może dużo namieszać, ma duży potencjał. I przechodzimy do kolejnej. Kolejna krypto to jest Solana. Wzrasta gwałtownie od też dwudziestego lipca. W dniu dwudziestego pierwszego sierpnia kryptowaluta osiągnęła nowy rekord wszechczasów na poziomie osiemdziesięciu dwóch dolarów. No i aktualnie, jak widzimy, to mamy dziewięćdziesiąt dwa dolary, czyli też tutaj mamy fajny, fajny wzrost. I zobaczcie, jak się tutaj prezentuje na wykresie. Jest to kolejna kryptowaluta, która myślę, że zrobi zamieszanie i ma duży potencjał. Przechodzimy dalej. Ok, następnym coinem jest tutaj Telcoin, który jak widzimy jest na razie na, w rankingu osiemdziesiąty trzeci. Tak wygląda wykres roczny. Oczywiście w maju, y, mocno szczytował jak każda kryptowaluta, a aktualnie tutaj sobie idzie powolutku w górę. Następną kryptowalutą przechodzimy jest Enjin Coin, który tutaj jak widzimy uplasował się na razie z dwoma dolarami. No i zobaczcie, tutaj wykres też bardzo ładnie się prezentuje. Jest to oczywiście kryptowaluta, która teraz właśnie ma wzrostowe tendencje i ma ogromny, ogromny potencjał. Kolejną kryptowalutą, już ostatnią, jest Monero w rankingu dwudziesta dziewiąta. Aktualnie kosztuje dwieście dziewięćdziesiąt dwa dolary. Zobaczcie sobie wykres, też tutaj ładnie się prezentuje, więc naprawdę będziemy oglądać, obserwować i napiszcie mi, która z, którą, kto, kto z Was, y, ma jakąś z tych kryptowalut, kto z Was już trzyma, kupił i napiszcie, co sądzicie właśnie o tych kryptowalutach. Więc trzymajcie się wszyscy, dołączajcie do grupy na Telegramie, no i trzymajcie się, cześć.